Szczerze mówiąc, nie zamierzam nikogo krytykować. Rosja po raz kolejny nie była gotowa do wojny. Nie doceniono wroga, a przeceniono jego wojska. Rosja przegrała wojnę na Ukrainie na długo przed jej przegraną na polu bitwy. Przegrała wewnętrznie, zanim jeszcze padł pierwszy strzał. Putin i jego dowódcy zakładali, że naród ukraiński powita ich jak wyzwolicieli i że Kijów upadnie w ciągu kilku dni. Ale nie o to chodziło. Rosja przegrała na Ukrainie jeszcze przed jej rozpoczęciem. Była skazana na porażkę od pierwszego dnia, ponieważ plan zwycięstwa Kremla opierał się nie na strategii, a na masowym kłamstwie. Jeszcze przed wybuchem wojny uosobienie armii rosyjskiej emerytowany generał Leonid Iwaszow dostrzegł to i wezwał Putina do rezygnacji. Dziesiątki radnych miejskich w dużych miastach, takich jak Moskwa i Petersburg, również to dostrzegły i wezwały do rezygnacji rosyjskiego przywódcy. Spokojne niebo, o którym marzył weteran Stalingradu Paweł Pietrowicz Winokurow, jest teraz usiane ukraińskimi pociskami. W obliczu tego obrazu nawet najwierniejsi nie milczą. Otrzymaliśmy poważną, okrutną nauczkę i wystawiłbym naszemu wywiadowi rosyjskiemu niezadowalającą ocenę. Te słowa były wyznaniem Władimira Czurkina, byłego dowódcy wojsk lądowych i jednego z najbardziej doświadczonych wojskowych Rosji. Zakwestionował optymistyczne oczekiwania Putina dotyczące wojny na Ukrainie. W rzeczywistości sprawę tę wyraziło kierownictwo kraju. Powiedziałbym, że to nieprawdziwa informacja, że 70% ludności Ukrainy jest za nami, a 30% przeciw. Okazało się dokładnie odwrotnie. 30% za nami i 70% przeciw. Emerytowany generał pułkownik obnażył fundamentalne, fatalne błędy w rosyjskiej strategii wojskowej. Stwierdził, że Rosja została zaskoczona nieprzygotowaniem do wojny, tak jak miało to miejsce w wojnach w minionych stuleciach. Krytyka Czurkina leży u podstaw porażki rosyjskich służb wywiadowczych, a zwłaszcza FSB. Według Czurkina armia rosyjska padła ofiarą syndromu Tbilisi, czyli upojona łatwym zwycięstwem w wojnie gruzińskiej. W 2008 roku uwierzyła, że może zdobyć Ukrainę w 3 dni. Spójrzcie na to zdjęcie. Podczas gdy w pozłacanych salach Kremla opowiadano bajki o tym, że wszystko idzie zgodnie z planem na miejscu, sytuacja wyglądała tak. Spójrzcie na mnie, jest mi przykro. Nie mam tam ręki. Na przykład masz drugą rękę, powiedzmy nie ma nogi, ale masz drugą nogę. Małe dzieci tracą nogi, ramiona i przyszłość w imię kłamstw tych generałów. I nie chodzi tylko o linię frontu. Wnętrze Rosji również płonie. Turyści uciekają z plaż Krymu. Ulice Moskwy pogrążyły się w ciemności. Rafinerie płoną, odcięto wodę. Biełgorod i Kursk zostały zajęte. Ofiar jest ponad milion. I Czurkin nie jest jedynym, który mówi otwarcie. To jest generał Leonid Iwaszow. Nie jest liberalnym dysydentem. Jest samym systemem. Prawdziwy rosyjski nacjonalista.
Patriota. I ten człowiek jednym stwierdzeniem obalił narrację Putina o tysiącletnim imperium z czerwca 2024 roku. Jedna gorzka diagnoza, strategiczna porażka. W istocie ta diagnoza była jak lekcja od doświadczonego rosyjskiego generała, który wskazał Putinowi, gdzie ma się wycofać. Być może był to zawoalowany drugi apel o rezygnację. A ten człowiek złożył oświadczenie na kilka tygodni przed rozpoczęciem inwazji, wzywając Putina do rezygnacji. Dlaczego więc jastrząb taki jak Iwaszow, będący częścią systemu, miałby teraz rzucić w ogień dziedzictwo swojego głównodowodzącego? Bo Iwaszow dostrzegł brutalną prawdę, której Putin nie chce dostrzec. Prawda, którą machina propagandowa próbuje ukryć. To będzie kontrowersyjny temat i nie obchodzi mnie, czy YouTube go promuje. I tak ujawnię prawdę. Kontrowersyjne tematy, takie jak ten, w końcu zostają wyparte przez algorytm. Chyba że zmusisz algorytm do promowania go klikając przycisk „Lubię to”. Dziękuję. Prawda jest taka, że armia rosyjska nie jest już armią, lecz strukturą, która pożera się od środka. Zgniłą strukturą. Inną prawdą, którą dostrzegł Iwaszow, było kłamstwo generała Walerija Gierasimowa. Szef rosyjskiego sztabu generalnego skłamał samemu Władimirowi Putinowi otwarcie i w sposób dający się udowodnić w sprawie frontu w Pokrowskim, aby utrzymać swoje miejsce. Podczas gdy Putin maluje w telewizji państwowej portret profesjonalnej, patriotycznej i bohaterskiej armii, byli oficerowie sztabowi tacy jak Iwaszow widzą, jak ta armia doświadcza wewnętrznej katastrofy dyscypliny, jak bardzo jest moralnie bankrutem. Pierwszym sygnałem tego bankructwa jest całkowity upadek władzy. Te zdjęcia nie są ukraińską propagandą. To dowody ujawnione przez same rosyjskie źródła dotyczące tego, co stało się z żołnierzem z 25. Armii Połączonych Sił Zbrojnych, 67, Dywizji 36, Pułku. Ten żołnierz odmówił udziału w bezsensownej operacji mielenia mięsa. Stał się łajdakiem. Co więc zrobili mu jego dowódcy? Przykuli go łańcuchem do drzewa na 3 dni, zostawiając go głodnego i spragnionego. Zatrzymajmy się na chwilę i przeanalizujmy. To nie jest dochodzenie dyscyplinarne, to przestępstwo popełnione przez armię na własnym żołnierzu. To migawka obrazująca strukturę, w której autorytet całkowicie się załamał. Gdzie dowódcy postrzegają tortury jako jedyny sposób egzekwowania dyscypliny. Pionowa hierarchia ustanowiona przez Putina przerodziła się w kompletny chaos na linii frontu. Próżnia władzy jest tak wielka, że struktury feudalne takie jak jednostka specjalna Achmat powiązana z Kadyrowem zastraszają regularnych żołnierzy armii rosyjskiej. Pojawiają się doniesienia o prześladowaniach Rosjan przez Rosjan.
Armia przekształciła się w strukturę feudalną, w której żołnierze walczą ze sobą, kradną sobie nawzajem zapasy i gdzie nagradza się bezwzględność, a nie zasługi. Czy Rosjanie wysyłają swoich synów na Ukrainę na śmierć? A może po to, by ich przywiązali do drzew przez własnych dowódców? To koszmar, który widzi Iwaszow. Sytuacja w Rosji wywraca się do góry nogami. Pęknięcia polityczne i społeczne osiągnęły bezprecedensowy poziom. Przyczyną tego pęknięcia nie są jedynie złe wieści płynące z frontu. Prawdziwym punktem zwrotnym jest to, że koszty wojny zaczęły bezpośrednio wpływać na kieszenie, dochody i przyszłość każdego obywatela Rosji. Wysokie koszty utrzymania, kryzysy paliwowe, ogromne kolejki po benzynę i załamanie się usług publicznych wyczerpały cierpliwość ludzi. Gdy cierpliwość społeczna osiągnęła punkt kulminacyjny, milczenie zaczęło ustępować miejsca głośnej krytyce. Niektórzy rosyjscy dziennikarze pracujący dla mediów państwowych wydają teraz ostrzeżenia bezpośrednio wymierzone w Putina i jego reżim. Dmitrij Szeczin, redaktor gazety Komsomolskaja Prawda, był lojalnym zwolennikiem Putina na początku wojny. Ale dziś ten sam człowiek otwarcie mówi, że jeśli problemy, z którymi borykają się ludzie, nie zostaną rozwiązane, może to doprowadzić do upadku reżimu i końca Putina. Dziesiątki radnych w dużych miastach, takich jak Moskwa i Petersburg, wzywają rosyjskiego przywódcę do rezygnacji. Najbardziej symboliczny i śmiały akt tej fali odważnego buntu miał miejsce w Radzie Rejonu Smoleńskiego w Petersburgu. Ta lokalna rada poszła o wiele dalej niż tylko wezwanie do rezygnacji, łamiąc największe tabu w Rosji. Członkowie rady złożyli oficjalny wniosek do Dumy Państwowej Parlamentu Rosji, domagając się usunięcia Władimira Putina z urzędu pod zarzutem zdrady stanu w związku z wojną na Ukrainie. Był to krok równoznaczny z politycznym samobójstwem. Określenie wojny, którą Putin nazwał specjalną operacją wojskową i przedstawił jako święty patriotyczny obowiązek mianem zdrady kraju, oznaczało wypowiedzenie bezpośredniej wojny całemu aparatowi propagandowemu i mechanizmowi prawnego przymusu reżimu. Członkowie Rady skonstruowali jednak swoje argumenty w niezwykle ostrożny i legalistyczny sposób, opierając się na konstytucji i prawie reżimu. W swojej petycji podsumowali w czterech kluczowych punktach, jak działania Putina zaszkodziły Rosji. Kluczowymi punktami były zniszczenie armii, katastrofa demograficzna, załamanie gospodarcze i strategiczna porażka. Oczywiście ci członkowie Dumy nie mieli złudzeń, że Duma Państwowa rozpatrzy tę petycję i postawi Putina przed sądem. Ich cel był inny. Ich celem było rozpalenie pochodni i osiągnęli cel. Te wezwania nie ograniczają się do liberalnych ośrodków, ale rozprzestrzeniają się na regiony, które zapłaciły najwyższą cenę za wojnę i są ciemiężone gospodarczo.
Bo życie w Rosji stało się teraz w najprawdziwszym tego słowa znaczeniu walką o przetrwanie. Analizy niezależnych firm sondażowych i renomowanych instytucji, takich jak Journal of Democracy, ujawniają skalę tej zmiany. 57% społeczeństwa deklaruje obecnie poparcie dla rozmów pokojowych. Odsetek osób opowiadających się za kontynuacją wojny spadł do 35%. Innymi słowy, było jasne, że w Rosji nie będzie pokoju, dopóki Putin będzie u władzy. Wyniki te wskazują również na to, że Putin musi teraz odejść, ustąpić ze swojego stanowiska. Ponieważ obowiązujące sankcje międzynarodowe, rosnąca inflacja i rosnące koszty wojny na froncie stanowią dla zwykłych obywateli nie do zniesienia ciężar. Podstawowe produkty takie jak olej, mleko i makaron są albo bardzo drogie, albo całkowicie wyprzedane na półkach supermarketów. Znalezienie wielu leków w aptekach stało się trudne. Jednak prawdopodobnie najbardziej uderzającym obszarem kryzysu jest niedobór paliwa. Nie tylko prowadzenie samochodu, ale także ogrzewanie transport, a nawet dowożenie dzieci do szkoły stało się niemożliwe. Benzyna jest niedostępna w obwodzie niżnonowogrodzkim od około 3 tygodni. Według lokalnych źródeł w rejonie perywożskim nie kursują nawet autobusy szkolne. Firmy transportowe, nie mogąc znaleźć paliwa, zmuszone zostały do pozostawienia setek dzieci w wieku szkolnym w domach. Sytuacja ta zakłóciła nie tylko transport, ale także podstawowe prawo do edukacji. Sytuacja na Krymie nie jest inna. Na półwyspie liczącym ponad 2 miliony mieszkańców 50% stacji benzynowych jest całkowicie pustych. Zero na tablicach informacyjnych oznacza, że dosłownie nie ma już paliwa. Co więcej, sytuacja ta nie jest wyjątkowa dla Krymu. W całej Rosji 2,6% wszystkich stacji benzynowych nie ma już paliwa. Na pierwszy rzut oka 2,6% może wydawać się niskim odsetkiem. Należy jednak pamiętać, że liczba ta gwałtownie rośnie z każdym dniem. Załamanie dostaw paliw nie ma charakteru regionalnego. To kryzys systemowy. Nawet w niektórych regionach, gdzie paliwo jest dostępne, jest ono rozdzielane wyłącznie między instytucje państwowe. Oznacza to, że wszelkie usługi cywilne, z wyjątkiem karetek pogotowia, jednostek ochrony i pojazdów służbowych, zostały wstrzymane. Obywatele, mimo wielogodzinnego oczekiwania przed stacjami z kanistrami w rękach, często zmuszeni są wracać do domów bez paliwa. A w miejscach, gdzie benzyna jest dostępna, ceny wzrosły do 80 rubli, co jest kwotą wygórowaną dla ogromnej masy ludzi żyjących za płacę minimalną. Jazda samochodem nie jest już luksusem, jest wręcz niemożliwa. Po drugiej stronie tego tragicznego równania stoją babuszki. Miliony starszych Rosjan, którzy służyli temu państwu przez całe życie i znosili trudności, są teraz zdradzane przez własny rząd. Proces, który rozpoczął się wraz z reformą emerytalną z 2018 roku i kontynuował podniesienie wieku emerytalnego do 65 lat dla mężczyzn i 60 lat dla kobiet, fundamentalnie zachwiał zaufaniem obecnego pokolenia do państwa.
Brutalny koszt wojny pogłębił ten kryzys. Aby zamknąć deficyt budżetowy na rok 2025, Kreml wycofał 4,8 miliarda euro z Funduszu Pomocy Społecznej i przekazał je bezpośrednio na wydatki wojenne. Oznaczało to przejęcie oszczędności i zabezpieczenia społecznego milionów emerytów. Realne wypłaty emerytur spadły o ponad 15%. Co gorsza, zaczęły pojawiać się doniesienia o wielotygodniowych opóźnieniach w wypłacie emerytur w odległych częściach kraju. Starsi ludzie przyzwyczajeni do regularnych dochodów przez całe życie i ufający państwu, nagle stanęli w obliczu ryzyka głodu i nędzy. Ale to nie była jedyna rzecz, jaką Kreml ukradł z przyszłości swojego narodu. W miarę jak kasy pustoszały, a koszty wojny rosły z dnia na dzień, reżim skupił się teraz na teraźniejszości, na każdym zakupie, jaki robili, na każdym kęsie jedzenia na ich stole. To był ostateczny i najbardziej bezwzględny akt zdrady. W ramach nowego trzyletniego planu budżetowego rosyjskie Ministerstwo Finansów oficjalnie zaproponowało podniesienie podatku VAT, najważniejszego podatku w kraju, z 20% do 22%. Może się to wydawać techniczną korektą podatkową, ale w rzeczywistości oznacza to przerzucenie ciężaru kosztów wojny bezpośrednio i bezlitośnie na barki wszystkich 140 milionów obywateli Rosji. Jak ostrzegał wcześniej Aleksander Szokin, prezes Rosyjskiego Związku Przemysłowców i Przedsiębiorców, podwyżka VAT jest najbardziej nieprzyjemną innowacją podatkową dla biznesu i społeczeństwa. Dzieje się tak, ponieważ VAT jest doliczany do wszystkiego, co kupujesz, niezależnie od tego, czy jesteś bogaty czy biedny. Ta podwyżka podatku uderza najmocniej w najuboższe warstwy społeczeństwa i emerytów, ponieważ są oni zmuszeni wydawać znaczną część swoich dochodów na podstawowe potrzeby. To próba sfinansowania wojny przez państwo poprzez dalsze ograniczanie dostępu do środków dla najsłabszych obywateli. Jaki jest więc powód tego okrutnego kroku? Odpowiedź udzielił w całej okazałości Dmitrij Miedwiediew, wiceprzewodniczący Rady Bezpieczeństwa, jeden z najbardziej radykalnych polityków reżimu. Miedwiediew jednoznacznie określił budżet na rok 2026 jako budżet wojenny. To przyznanie się, to najbardziej oficjalna deklaracja, że każdy dodatkowy rubel zebrany od społeczeństwa nie zostanie przeznaczony na szpitale, szkoły, ani naprawę pękniętych rur grzewczych, ale bezpośrednio na wysłanie kolejnych pocisków, czołgów i amunicji na front. Państwo nie znalazło innego sposobu na zamknięcie ogromnej luki w systemie emerytalnym i załatanie dziury budżetowej spowodowanej wojną, niż wprowadzenie nowych podatków, które jeszcze bardziej zwiększą obciążenie obywateli. Życie rosyjskiej młodzieży również nie jest łatwe. Młodzi ludzie, którzy są przyszłością Rosji, nie postrzegają tej wojny jako swojej.
81% zdecydowanie sprzeciwia się nowej mobilizacji, a ten opór nie jest jedynie pustym sloganem. Po pierwszej fali mobilizacji w 2022 roku ponad 700 młodych Rosjan uciekło z kraju i szukało schronienia w krajach sąsiednich. Jednak nienasycony apetyt wojenny zmusił Kreml do poszukiwania nowych sił zbrojnych jeszcze bardziej podstępnymi i bezwzględnymi metodami. Ponieważ oficjalne ogłoszenie mobilizacji mogłoby wywołać masowe protesty, reżim przeprowadza potajemnie drugą falę mobilizacji. To obława przeprowadzona pod przykrywką wolontariatu, ale w rzeczywistości oparta na oszustwie i przymusie. Skazani dłużnicy i biedna młodzież są zmuszani do podpisywania umów z obietnicami wysokich pensji i wolności. Celem jest załatanie straszliwych strat na froncie. Jednak nie tylko obniża to jakość armii, ale także fundamentalnie niszczy zaufanie młodego pokolenia do państwa. Na polu bitwy liczba ofiar w Rosji osiągnęła przerażający poziom. Według różnych szacunków liczba poległych i rannych żołnierzy rosyjskich przekroczyła milion. Już samo to jest katastrofą militarną, a strat tych nigdy nie zrekompensują nowi żołnierze przybywający w ramach tajnej mobilizacji na froncie. Ponieważ ci nowi żołnierze są niewyszkoleni, wyposażeni w stary i zaniedbany sprzęt, a co ważniejsze, są to ludzie o całkowicie złamanym morale, którzy nie rozumieją, po co walczą. Perspektywa rodziny na mobilizację ulega zniszczeniu w obliczu tej podwójnej zdrady. Matki żołnierzy przez lata były głównymi zwolenniczkami reżimu, wierząc, że Putin jest przywódcą, który zapewni stabilność. Teraz jednak ich synowie nie wracają z frontu, nie wypłaca się im emerytur, a państwo po prostu ich okłamuje. Jak udokumentowała Meduza, bezradność matki żołnierza zatrzymanej przez 11 policjantów za trzymanie transparentu z datą mobilizacji syna jest najbardziej symbolicznym obrazem tej masowej zdrady. Te matki nie są już filarami władzy Putina, są najsilniejszym głosem cichego buntu, który rozpoczął się przeciwko niemu. Ta zdrada międzypokoleniowa tworzy nową i bardziej niebezpieczną dynamikę w każdym zakątku Rosji. Lokalne protesty nie dotyczą już tylko politycznych żądań garstki aktywistów, ale rozprzestrzeniają się wokół najbardziej podstawowych kwestii przetrwania. Niewypłacone emerytury, załamujące się systemy ogrzewania, niedobory leków i dzieci stracone na wojnie. W małych i średnich miastach pod Moskwą i Petersburgiem te protesty o chleb i wodę stanowią znacznie większe zagrożenie dla reżimu niż protesty polityczne. Ta wewnętrzna niestabilność nieuchronnie zagraża federalnej strukturze Rosji. Regiony stają się coraz bardziej niechętne do wykonywania poleceń władz centralnych. Lokalni gubernatorzy i merostwo znajdują się w pułapce presji ze strony Moskwy i gniewu społecznego.
Wraz ze wzrostem kosztów wojny nowe podatki wprowadzone przez Kreml w celu pokrycia deficytu w systemie emerytalnym jeszcze bardziej zwiększą obciążenie społeczeństwa, potęgując intensywność i zasięg protestów. Jednocześnie istnieje ryzyko nowej fali emigracji z kraju. Tysiące osób, które nie mogły uciec przed pierwszą falą mobilizacji lub myślały, że druga fala nie nadejdzie, szukają teraz nowych sposobów na opuszczenie kraju, zmagając się z coraz większą presją ekonomiczną i społeczną. Oznacza to, że Rosja może stracić nie tylko obecnych żołnierzy, ale także przyszłą siłę roboczą, kapitał intelektualny i strukturę demograficzną. Czy zatem, skoro krwawienie już się zaczęło, Władimir Putin naprawdę może położyć kres temu trendowi? Czy wciąż ma siłę, by uciszyć bunt ludu i szepty elit? A może Rosja jest w niekontrolowany sposób wciągana w jedną z mrocznych i chaotycznych kart własnej historii? Putin tkwi w błędnym kole, które sam stworzył. Czy to oznacza, że Rosja zmierza ku całkowitemu upadkowi? Jeśli przez upadek rozumiemy rewolucję na wzór 1917 roku, kiedy to ludzie szturmują Kreml w przyszłym tygodniu, wydaje się to mało prawdopodobne w najbliższej przyszłości. Jeśli jednak upadek oznacza, że państwo staje się niezdolne do wykonywania swoich najbardziej podstawowych funkcji, zrywa więzi z narodem i powoli paraliżują go własne wewnętrzne sprzeczności, to odpowiedź brzmi zdecydowanie tak. Rosja jest już w trakcie powolnego upadku. Pytanie nie brzmi już, czy Rosja upadnie, ale co ją wywoła i jak się to potoczy. Czy będzie to wielka klęska militarna na polu bitwy? Totalna katastrofa infrastrukturalna w środku zimy, która dotknie miliony ludzi. Co sądzicie o tej sprawie? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Dziękuję za oglądanie.